Zatrzymać w pamięci.
Most prowadzący do warowni. Też ta rzeczywistość się już też trochę zmieniła. Ostatnie prace konserwatorskie i decyzje konserwatorów, a także by zabezpieczyć wzgórze katedralne przeciwpożarowo, spowodowały, że relikty Barbakanu są zachowane i zabezpieczone, a w tej chwili wchodzimy na wzgórze nowym duktem ułożonym z kostki granitowej.
A do tego czasu był taki drewniany most, bo tutaj widzimy ewidentnie takie przęsła. Na moście bardzo wiele ludzi i tutaj
Kopernika, który nas tu wprowadza na dziedziniec.
Tak jest, bo tu jest taki wizerunek Kopernika.
No, nad główną bramą wprowadzącą od strony południowej na wzgórze, na dziedziniec.
Ksiądz dr Jacek Wojtkowski, proboszcz parafii we Fromborku, przedstawił nam zdjęcie z centralnych uroczystości kopernikowskich, które z udziałem prymasa Wyszyńskiego odbyły się w 1973 roku. Na lata 70. przypadają trzy ostatnie już wizyty prymasa na Warmii. Ksiądz profesor Andrzej Kopiczko, dyrektor Archiwum Archidiecezji Warmińskiej w Olsztynie.
Tak, przypadły na lata 70. i w zasadzie dwie wizyty były bardzo uroczyste i bardzo ważne. Jedna miała charakter prywatny, właśnie ta pierwsza w czerwcu 1971 roku, ponieważ wtedy przybył tylko, żeby się spotkać tutaj z biskupami, także obchodzić swój srebrny jubileusz święceń biskupich. Także tutaj nie mieliśmy jakichś większych takich wydarzeń na arenie ogólnodiecezjalnej. Natomiast bardzo ważna była wizyta druga w roku 1973, ponieważ wtedy organizowano centralne uroczystości kopernikowskie we Fromborku. Wiemy, że diecezja warmińska ma szczególny tytuł do tego, by takie uroczystości obchodzić, ponieważ Mikołaj Kopernik był na Warmii przez większą część swego życia jako kanonik kapituły fromborskiej, uczony, tutaj największe badania też przeprowadził, pełnił różne funkcje. I stąd diecezja warmińska postanowiła te obchody 500-lecia zorganizować bardzo uroczyście. Wiemy, że urodził się 19 lutego 1473 roku w Toruniu. Stąd te pierwsze obchody były związane z tą datą w lutym, ale one miały charakter bardziej wewnętrzny. Natomiast centralne obchody ogólnopolskie przewidziano na 16 i 17 czerwca 1973 roku. Wtedy też zaproszono cały episkopat polski.
Wcześniej też powołano Ogólnopolski Kościelny Komitet dla uczczenia 500-lecia urodzin Mikołaja Kopernika. I co interesujące, na czele tego komitetu stał kardynał Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł II. Przy tej okazji także w Pieniężnie, ponieważ w Olsztynie nie było warunków, zorganizowano konferencję Episkopatu Polski. Wiadomo, że te konferencje odbywają się kilka razy do roku w różnych miejscowościach, są podejmowane różne tematy, raczej wewnątrzkościelne. Ale 17 właśnie czerwca wszyscy udali się do Fromborka, by uczcić Mikołaja Kopernika. Wiemy z danych statystycznych, że wtedy do Fromborka przybyło prawie 15 tysięcy osób, wiernych oczywiście z diecezji warmińskiej, ale nie tylko. Gdy popatrzymy na zdjęcia z tamtego okresu, a tych zdjęć mamy bardzo dużo, to zobaczymy, że ten plac przy katedrze był bardzo szczelnie wypełniony.
A skoro ksiądz powiedział o zdjęciach?
No właśnie, może rozpocznijmy od zdjęć we Fromborku, bo te uroczystości rozpoczęły się we Fromborku, później wieczorem przeniosły się także do Olsztyna. I tutaj mamy przejście z Pałacu Biskupiego we Fromborku do katedry, czyli na ten plac przykatedralny i możemy popatrzeć na postaci nam znane, bo mamy na pierwszym planie kardynała Karola Wojtyłę, później biskupa Józefa Drzazgę, ordynariusza diecezji warmińskiej. Tutaj w środku mamy prymasa Stefana Wyszyńskiego, który też udawał się właśnie w okolice katedry. Tutaj mamy w katedrze, w nawie po prawej stronie urządzono takie podium, gdzie zasiedli też główni uczestnicy tej uroczystości i gdzie odbyła się konferencja naukowa. Wtedy tych referatów było niedużo, bo w zasadzie dwa. Jeden referat wygłosił biskup Jan Obłąk. On był poświęcony życiu i działalności Mikołaja Kopernika. Natomiast drugi referat wygłosił profesor z KUL-u, bardzo znany filozof Stefan Świeżawski o myśli chrześcijańskiej w czasach Mikołaja Kopernika. Te uroczystości główne, zwłaszcza jeśli chodzi o mszę świętą, odbyły się na zewnątrz, ponieważ katedra byłaby za mała, by pomieścić tak ogromne rzesze ludzi. I stąd mamy już tutaj w plenerze, jak uczestnicy biskupi siedzą w miejscu im wyznaczonym. I powoli będziemy zbliżać się też do dekoracji, jaką wówczas przygotowano na te obchody i postać Mikołaja Kopernika. I mamy jedno zdanie właśnie z dzieł Mikołaja Kopernika.
Zaprawdę ogromne jest to boskie arcydzieło.
Istoty najlepszej i najwyższej.
Może warto powiedzieć jeszcze kilka słów o przemówieniu prymasa i może zacytujmy jedno takie zdanie, które dotyczy Mikołaja Kopernika. Prymas mówił: dzieło Mikołaja Kopernika, jak również najnowsze zdobycze w kosmosie stanowią powód do słusznej dumy. To wszystko jest jednak maleńkim krokiem w zgłębianiu i poznawaniu ogromu wszechświata. Osiągnięcia człowieka są maleńką cząstką wobec wielkości dzieła Boga Stwórcy, Chrystusa Zbawiciela i Ducha Świętego Uświęciciela. Oczywiście całe kazanie było poświęcone i treściom religijnym, jak w czasie mszy świętej, ale także prymas Wyszyński nawiązywał do dzieła Mikołaja Kopernika.
Przed odprawieniem mszy świętej, która się działa na dziedzińcu, ksiądz prymas poświęcił, odsłonił pomnik upamiętniający kanonika Mikołaja Kopernika w 500. rocznicę urodzin.
Dziś ten pomnik stoi w tym samym miejscu, w którym wówczas został ustawiony?
Tak, gdyż w tamtym czasie, można powiedzieć niedawno, 50 lat temu, to miejsce i ten filar katedry, czyli czwarty filar, licząc od wejścia, uznawano jako przypuszczalną przestrzeń miejsce pochówku Kopernika. To się wiąże z całą teorią, myślą, a mianowicie kanonik kapituły katedralnej, duchowny, miał ten przywilej, że posiadał, w cudzysłowie oczywiście, posiadał ołtarz, przy którym sprawował liturgię i przy tym ołtarzu był pochowany. A wówczas jeszcze funkcjonowała ta koncepcja, idea, że właśnie Kopernik został pochowany przy czwartym ołtarzu, licząc od wejścia do katedry, stąd to miejsce wskazano jako miejsce pochówku i tu go postawiono.
Dziś wiemy, że było to w zupełnie innym miejscu, troszeczkę tam dalej od tego, gdzie my stoimy.
Tak, licząc owszem czwarty filar, ale od łuku tęczowego, czyli od prezbiterium.
I tam również jest upamiętniony Mikołaj Kopernik, ale nas interesuje ten pomnik. To jest popiersie właściwie.
Popiersie w pół postaci, kanonik ubrany w stroju kanonickim, tak należy przypuszczać, właśnie z krzyżem, mucetem, w ręku trzyma instrument astronomiczny, dość charakterystyczny, znamy go wszyscy z rycin, portretów, poprzez który, czy dzięki któremu właśnie obserwując niebo, dokonując obliczeń matematycznych, właśnie tu we Fromborku zatrzymał słońce, a ruszył ziemię.
Mikołajowi Kopernikowi na 500-lecie urodzin w hołdzie.
Warmińska kapituła katedralna.
I warto może jeszcze dodać, że tego samego dnia wieczorem wszyscy udali się do Olsztyna, by także tutaj kontynuować te obchody. I tutaj również sprawowano mszę świętą o godzinie 18 w kościele świętego Jakuba. Tym razem mszy świętej przewodniczył już nie kardynał Wojtyła, ale arcybiskup wrocławski Bolesław Kominek. Natomiast kazanie znów wygłosił prymas Polski. I można powiedzieć, że nawet w Olsztynie więcej uwagi poświęcił Mikołajowi Kopernikowi niż we Fromborku. Tutaj bardziej skupił się na postaci, gdy we Fromborku mówił także o tych wątkach religijnych. Między innymi powiedział tak. O znaczeniu kościelnych obchodów kopernikowskich zorganizowanych we Fromborku Kopernika ukazano jako człowieka żywej wiary, patriotę, który służył Kościołowi i ojczyźnie. Właściwie rozumiejąc ówczesną politykę rację stanu, bronił Olsztyna przed naporem krzyżackim, chociaż też chciał utrzymania Warmii w łączności ze stolicą Polski Krakowem. Trzeba pamiętać, że jeszcze wtedy stolicą Polski był Kraków. Z tego też względu diecezja warmińska w roku 1972 została włączona do metropolii warszawskiej, ponieważ i dziś Kościół kieruje się racją stanu. Tutaj prymas Wyszyński nawiązał do tej normalizacji organizacji kościelnej na ziemiach zachodnich w roku 1972, wtedy już po podpisaniu traktatu granicznego z Niemiecką Republiką Federalną. Wtedy biskup warmiński otrzymał pewne prawa biskupa ordynariusza, no i też diecezja warmińska została włączona do metropolii warszawskiej. Można jeszcze dodać, że na zakończenie tej uroczystości w Olsztynie przemawiał kardynał z Wiednia Franz König, chociaż tutaj niestety nie mamy treści tego przemówienia i stąd trudno powiedzieć, o czym dokładnie mówił.
To powiedzmy o pamiątkowym medalu z kolekcji prezentowanej na wystawie w Starym Pałacu Biskupim we Fromborku.
Ten jeden jest wyjątkowy wśród tej całej kolekcji, mianowicie medal ufundowany, przygotowany na uroczystości 500. rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika. Na awersie widzimy fasadę katedry, Kościół katolicki w Polsce w hołdzie Mikołajowi Kopernikowi z takim napisem, a na rewersie słowa z De Revolutionibus Kopernika: zaprawdę ogromne jest to boskie arcydzieło istoty najlepszej i największej. Tu wyraźnie widzimy, że Kopernik jest tą osobą, o której po wiekach powie, czy może nie o nim, tylko o idei święty Jan Paweł II, o połączeniu czy o rozwoju człowieka na dwóch skrzydłach, czy w dwóch przestrzeniach wiary i rozumu.
I właśnie Kopernik jawi się jako ten, gdzie te dwie przestrzenie naszego życia, wiara i rozum, nie są sprzeczne, a wręcz wzajemnie się uzupełniają. Jan Paweł II mówi, że duch ludzki, geniusz ludzki unosi się na dwóch skrzydłach wiary i rozumu. I właśnie Kopernik, publikując swoje dzieło, dedykując papieżowi Pawłowi, pisze, że właśnie Chrystus jest sprawcą naszego zbawienia i ten cytat z tego medalu potwierdza właśnie to jego odniesienie do Boga, istoty sprawczej dzieła stworzenia, a jednocześnie jego działania naukowe, matematyczne, dociekania, poszukiwanie prawdy.
Prymas Stefan Wyszyński ponownie przyjeżdża do Fromborka w 1979 roku. Bierze udział w obchodach 400-lecia śmierci kardynała Stanisława Hozjusza.
Przybywa do diecezji warmińskiej po 6 latach ponownie. Warto tutaj może wspomnieć o tej symbolice, bo dotyczą obydwie uroczystości postaci. I to dla diecezji warmińskiej postaci najważniejszych, postaci, które są znane na całym świecie, nie tylko tutaj w naszym regionie. Biskup warmiński Józef Drzazga zabiegał o to, by rocznicę śmierci Hozjusza uczynić obchodami ogólnopolskimi. I stąd właśnie zabiegał na konferencji Episkopatu Polski już w maju 1978 roku, by rok hozjański był czasem takich publikacji naukowych, modlitw o beatyfikację, obchodów o charakterze naukowym, liturgicznym, by był to właśnie rok hozjański. I może tutaj dwoma słowami warto wspomnieć też o tym, że te obchody były powiązane z staraniami o beatyfikację kardynała Stanisława Hozjusza. W roku 1968 diecezja warmińska właśnie przejęła ten proces beatyfikacyjny od diecezji chełmińskiej i stąd zabiegała o to, by mocno spopularyzować postać kardynała Hozjusza i stąd liczono, że te obchody 400-lecia śmierci będą też dobrą okazją. Główne obchody przewidziano właśnie w sam dzień śmierci kardynała Hozjusza, czyli 5 sierpnia 1979 roku. Ale jak to zazwyczaj bywa, obchodzono także Wigilię tej uroczystości, czyli prymas przybył do Olsztyna już 4 sierpnia 1979 roku i najpierw spotkano się w kościele świętego Jakuba w Olsztynie na mszy świętej.
No i przechodzimy od razu może do 5 sierpnia 1979 roku i do Fromborka, gdzie zorganizowano te ogólnopolskie uroczystości hozjańskie. O godzinie 10 przed Pałacem Biskupim powitano wszystkich gości, a więc i prymasa Polski. Stamtąd wszyscy przeszli do katedry. W katedrze powitał wszystkich nowy ordynariusz diecezji warmińskiej, czyli Józef Glemp. Bo Józef Drzazga, który zainicjował te uroczystości, we wrześniu 1978 roku zmarł. Jego następcą został Józef Glemp. Właśnie on powitał wszystkich gości. Później takie słowo wstępne poświęcone Hozjuszowi wygłosił też u świętej pamięci ksiądz profesor Damian Wojtyska, jeden z członków komisji historycznej przygotowującej proces beatyfikacyjny, bo tej komisji należał jeszcze biskup Jan Obłąk i ksiądz profesor Alojzy Szoc. O godzinie 10 odprawiono mszę świętą, przewodniczył kardynał Franciszek Macharski, natomiast kazanie wygłosił prymas Wyszyński. Kilka słów warto powiedzieć. No tutaj prymas Wyszyński skupił się przede wszystkim na ukazaniu kardynała Hozjusza jako wybitnego obrońcy jedności wiary. Wiemy, że gdy był w diecezji warmińskiej od roku 1551 do 1569, bo później ostatnie 10 lat spędził w Rzymie, to starał się przede wszystkim o tę jedność wiary, ponieważ wiemy, że w tym czasie były silne wpływy reformacyjne diecezji warmińskiej, między innymi tak było w Elblągu, gdzie Hozjusz zabiegał o to, by ta wiara katolicka ostała się. Te uroczystości były dużo skromniejsze niż uroczystości poświęcone Mikołajowi Kopernikowi, ale właśnie w ten sposób starano się upamiętnić tę osobę. I to był ostatni pobyt prymasa na Warmii, bo wiemy, że 28 maja 1981 roku prymas zmarł. Wtedy jego następcą został biskup Józef Glemp. Jakby spinając tę naszą opowieść o pobytach prymasa Wyszyńskiego na Warmii, może warto czasami odwołać się do statystyk. My lubimy statystyki i nie, ale one obrazują taką pewną ciągłość wydarzeń. Ja naliczyłem tych spotkań na Warmii, wizyt na Warmii 20, ale też można Zrobić taką statystykę, w jakich uroczystościach uczestniczył. No i tutaj oczywiście te uroczystości były związane z wydarzeniami na Warmii. No najważniejsze to dwudziestolecie Kościoła na ziemiach zachodnich i północnych, milenium, ale też i konsekrację obrazów. Był, o czym nie mówiliśmy, też na dwóch pogrzebach w Olsztynie, gdy w roku 1965 zmarł biskup Tomasz Wilczyński i gdy w roku 1978 zmarł biskup Józef Drzazga. No też warto, tak podsumowując, powiedzieć o tym, że prymas Wyszyński był bardzo zainteresowany tymi terenami, bardzo cenił autochtonów, warmiaków, także ludność napływową, tę polskość, zawsze tutaj podkreślał tradycję. No, bardzo też był przywiązany do tych dwóch postaci, księdza Wojciecha Cinka i Jana Chanowskiego. I może też już tak sumując to nasze spotkanie, warto wymienić te tytuły, którymi się cieszył, które też teraz bardzo często są wspominane, jak Niekoronowany Król Polski, Interrex, Prymas Tysiąclecia, Mąż Stanu, Książę Kościoła, Nauczyciel Narodu, Ojciec Narodu, Obrońca Człowieka, Sługa Boży w związku z beatyfikacją, a więc mamy wiele takich określeń, które pięknie charakteryzują tę postać.